Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym nie Rysio vlogu, tylko vlogmasie. Słuchajcie, straciłam paznokcia przed chwilą, całe szczęście to plastikowy, nie bójcie się. Ale jak tutaj sobie zbierałam wszystko, przewróciła mi się kamera i straciłam mój piękny czerwony paznokieć, ale to nic, dokleję sobie po wszystkim. Witam Was w piątek rano, ale u mnie jest jeszcze czwartek, godzina 15:35 i mam dla Was trzy tematy dzisiaj. Pierwsza rzecz, dekoracja do wianka, na którą się zdecydowałam. To jest rzeczony wianek. I bardzo fajny pomysł miała Aneta, żeby tutaj zrobić taką wiszącą czerwoną skarpetę mikołajową. I do tej skarpety po prostu wsadzę to i ktoś będzie sobie tam mógł zanurkować i włączyć te światełka. Oczywiście już nie mam baterii, musiałam wyciągnąć. Cholera, mąż poszedł do sklepu, zapomniałam powiedzieć, żeby kupił 3 baterie. Dobra. I tutaj będzie taka skarpeta. I teraz tak, decyzja do Was należy. W jakim kolorze ma być ta skarpeta? Pokażę Wam, jakie mam włóczki. Propozycje zielone. Czy to pasuje? Ta w ogóle. O, to jest prawie w tym samym kolorze. To jest bawełna typu Drops Paris, tylko z Hobbii. I ona ma takie złotą nitkę. To jest z takiej kolekcji Rainbow Glitter Christmas Hobby. To kupiłam z rok temu na jakiejś tam wyprzedaży poświątecznej. I z tego samego setu mam czerwony taki i mam taki ciemnoczerwony. Powiedzcie mi, który według Was bardziej pasuje. I ta skarpetka będzie miała tak jak... Czekajcie, się próbuję zorganizować. I ta skarpetka będzie miała tak jak to skarpetka mikołajowa, białą górę. I tutaj mam taką samą włóczkę z tego samego zestawu, z taką złotą nitką. I powiedzcie mi, jaka skarpeta będzie najfajniej wyglądać w środku, taka zwisająca, w której można byłoby schować ten włącznik. Który kolor? I wiadomo, że ona będzie miała taki na górze biały pasek i będzie czerwoną skarpetką, więc daję Wam do decyzji. No, raczej nie zielony, bo ten w ogóle nie pasuje. A może? A może on pasuje, tylko ja się nie znam. Czekajcie. O, taki mam zestaw kolorów. Czerwony, taki prawdziwy czerwony, biały, może być cała biała, a jak pasuje cała biała, to też mi napiszcie, najwyżej będzie cała biała. Bordowy, pokażę Wam bordowy z białym. Ała, dostałam nożyczkami po kostce, ała. Przygotowałam sobie nożyczki, bo będę otwierać zaraz prezent. Tak jest bordowy z białym, a tak jest czerwony z białym. Jeszcze raz pokazuję. Dobra, spadła mi kamera. Trochę się śpieszę, a jak ja się śpieszę, to wszystko mi leci z rąk. Więc jeszcze raz. Ten albo ten.
Czy któraś z tych skarpet, albo połączenie którejś z którymś, nie wiem, biały z zielonym, biały z bordowym, biały z czerwonym będzie fajne. Napiszcie mi, który kolor najlepszy. Chyba będę to w pociągu robić, także nie, nie będę robić w pociągu, bo skoro ten odcinek pójdzie jutro rano, no to będę robić po niedzieli, jak wrócę z Wrocławia. No i to tyle na razie. Nie zakończyłam tego, bo nie wiedziałam, jak to zakończyć i co z tego będzie, więc cały czas to przetrzymuję w takiej formie. O. A jeszcze szydełko mam wbite. Mam taką kulę wsadzoną w środek i jeszcze wbite szydełko. I jeszcze co? A jeszcze etykietka od tego sznurka. Więc to tak <laughs> latający spodek. <laughs> Christmas UFO, słuchajcie, zrobiłam. <laughs> I na razie tak to przechowuję, aż wykończę wszystko i przypnę te baterie i tak dalej. Temat numer 2. Dzisiaj będzie szybko. Temat numer 2. Czekajcie, tylko wezmę te druty, żeby nie dzwoniły. To jest moja chusta. Chusta z włóczek od Mayflower, który sponsoruje projekt świąteczny. I teraz tak. Już się przestaje mi się mieścić w kadr. Początek był biały, potem miałam zielony, pokazywałam Wam, potem Vox Populi stwierdził, że ma być białe. No to jest białe. I potem dałam czerwony, zielony i znów czerwony. I chyba znów będzie jeszcze zielony i potem dopiero jakoś przyszaleję z białym. Znowu sąsiad wierci. I potem, <laughs> czyli będzie czerwony, zielony, czerwony, jeszcze raz zielony i potem dopiero biały, żeby było tak bardziej świątecznie. Tak na chwilę obecną wygląda. Tutaj z tyłu są takie nitki a la żakardowe, więc one się jeszcze myślę, że rozprostują. Bardzo jest taka elastyczna, to jeszcze się fajnie rozciągnie. Myślę, że po blokowaniu to w ogóle będzie bajka. Bo teraz jest takie troszeczkę ściągnięte, jak zobaczycie, ale myślę, że po blokowaniu będzie bajeczka. O, będzie bardziej takie. I co? Świątecznie? Dość świątecznie? Dla Was? Jak dla mnie tak. Na początku taka byłam, nie wiedziałam, co o tym myśleć, ale jak już wjechała czerwień i czerwień z zielenią i znowu czerwień, no to już widzę, że będzie fajnie. Obserwacja jest taka a propos tego koloru, że on jest taki, w tym towarzystwie to on wygląda jak szary. Ale powiem Wam, że zrobiłam wczoraj eksperyment na moim mężu, dałam mu ten motek, tylko nie w tym żółtym świetle, które mam w sypialni, tylko w takim pokoju, gdzie mamy białe światło i się go spytałam, jaki to jest kolor. A on jak to mężczyzna, no to wiadomo, że on tam nie rozróżnia jakiegoś błękitnego od royal blue, tylko niebieski to niebieski. I wiecie, że on nie wiedział, jaki to jest kolor. Powiedział, że trochę zielony, trochę szary. Także jest ta zieleń gdzieś. Ja tak spojrzę jeszcze, bo ja mam filtr niebieskiego w okularach i wszystko widzę takie zarzucone, jak sobie tak podniosę.
Nawet nie widzę dużej różnicy. Nie, na niektórych kolorach widzę bardzo dużą różnicę, a na tym chyba nie bardzo widzę. No, jak trzymam teraz w tym żółtym świetle i w tej robótce ewidentnie wygląda jak szary. Ale w świetle dziennym może się okazać, że będzie jednak bardziej jodełkowy. Dobra, już nie będę rozwodzić o tych kolorach, jeszcze pierdyliard razy Wam będę pokazywać tą robótkę. Czyli tak, update'ik jest taki, cały czas jestem na początku każdego motka i z tego, co ja liczyłam, to będę potrzebowała po dwa motki, to już z górką, zielonego, czerwonego i białego oraz, nie pamiętam, 3 albo 4 tego jodełkowego. Ządziu, proszę Cię. Ale póki co zużycie jest minimalne, wszystkie motki są prawie pełne. Także chociaż ten w sumie wygląda już na mniejszy troszeczkę. A dobra, jednak szarego już zużycie jakieś jest. Bo na czerwonym, zielonym i białym to w ogóle nie widać. I jeśli chodzi o te włóczki, to przypominam, że dostałam je w prezencie od firmy Mayflower i taki sam zestaw, takie same ilości, czyli nie pamiętam, 3 albo 4 tego jodełkowego i po dwa kolory czerwonego, białego i zielonego, możecie wygrać w konkursie. Rozwiązanie konkursu będzie 22 grudnia, a konkurs polega na dzieleniu się swoimi doświadczeniami i na byciu aktywnym w komentarzach pod vlogmasami. Jak Was pytam, jaki kolor, to żebyście odpowiadały mi, jaki kolor. Możecie też opowiadać o swoich różnych wspomnieniach i o swoich świątecznych doświadczeniach, o tym, co lubicie, czego nie lubicie w świętach. Po prostu komentować rzeczywistość. Odkładam to i otwieram prezent. W ostatnim vlogmasie pakowałam paczkę na Secret Santa i właśnie przyszła dzisiaj moja. Podrzucam wszystko. I jest napisane bardzo secret paczka. Jest narysowana choinka i jest napisane świąteczne drzewko. A tutaj bardzo secret paczka pod świątecznym drzewkiem. Przygotowałam sobie te nożyczki, które właśnie mi dziabnęły w stopę parę minut temu. I otwieram. A czekajcie, bo miałam nastawić jeszcze kamerę drugą, żeby pokazać dziewczynom, jak otwieram. Dobra, słuchajcie, dziewczyny będą miały backstage nagrany, a tymczasem ja otwieram paczkę. Nie wiem, od kogo jest ta paczka, bo tak jak niektórzy mogą się domyślać, otwierając paczkę ode mnie, po papierze w koty albo po obejrzeniu vloga, chociaż wiem, że osoba nie oglądała vloga. Tak, ja się nie domyślam w ogóle. O, jak ja się cieszę, jak ja uwielbiam prezenty. Mówiłam wam, że lubię dawać. Lubię oczywiście dostawać, dawać bardziej. Ryśka już usłyszała, że coś otwieramy i przyszła obwąchać.
O, how cute, zapakowane jak wielki prezent. Rysia, proszę cię, nie psuj mi tu niczego. Ojej! O, mój pazur, którego nie ma. Czekajcie. Ojej! <laughs> Koty się już zjawiły, bo wiadomo, że karton jest na horyzoncie, a ja otwieram. Robię to dzisiaj, dlatego że jutro się wybieram do Wrocławia. Pociąg mamy już przed 12. O, jest coś ręcznie robionego! Czy to jest ten oryginalny kołnierzyk, za który Milena miała stracić głowę? O nie! O nie! O! To jest on! To on! To on sam! Czekajcie, muszę go Gdzie on jest? Muszę go założyć. Koniecznie. Koniecznie. Ta, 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 ta. To ja trochę fałszuję. Śpiewać nie umiem, to tak jak... To trochę jak z plastyką. Nie umiem, ale lubię. <laughs> Jakie to jest piękne. Mam się nie pokazywać tego paznokcia, którego nie ma. No. I kto tu jest nagle elegancki? Co? No pięknie. O! Biorę do Wrocławia ten kołnierzyk. I biorę go zarówno na targi, jak i na imprezę. Także jak ktoś chce do mnie podejść, a ja jestem, słuchajcie, ślepa, mało spostrzegawcza i w ogóle nie rozpoznaję ludzi. Do dzisiaj, taka anegdotka, w naszym bloku są ludzie, którzy mówią mi pierwsi dzień dobry, a mój mąż zawsze mówi, czemu ty nie mówisz ludziom dzień dobry? Ja mówię, bo ja nie wiem, nie znam kobiety. Jak to nie znasz? 6 lat tu mieszkamy, od 6 lat ci mówi dzień dobry. A ja, mhm. Słuchajcie, tak się cieszę. Piękny jest ten kołnierzyk, ale zaraz dopasuję ubranie do niego, bo właśnie dzisiaj rozmawiałyśmy o tym, co zabrać ze sobą. A, czekajcie, nie, bo gadałam o tym Wrocławiu. A, że rozpoznacie mnie po tym kołnierzyku i nie bójcie się do mnie podchodzić, bo nawet jak ja na kogoś spojrzę i przelecę dalej wzrokiem, to wcale nie znaczy, że was ignoruję, albo nie mam ochoty z wami rozmawiać, albo wiecie, mam muchy w nosie, tylko albo nie rozpoznałam tej osoby, albo byłam zbyt zaaferowana z moim, wiecie, takim niezdiagnozowanym ADHD, po prostu kociokwik w głowie, więc albo nie dowidzę, albo nie wiem co, w każdym razie jak ktoś będzie chciał do mnie podejść, to podchodźcie, w ogóle się nie przejmujcie niczym, rozpoznacie mnie po tym pięknym kołnierzyku, ale będę miała outfit. Bo już chciałam wziąć spódnicę od Walentyny, tą moherową i ten kołnierzyk, więc teraz zostaje mi tylko jakaś fajna bluzka i taka jestem dama, słuchajcie. Dobra, dalej prezent, bo to nie jest, ja się podjarałam tym kołnierzykiem. Coś dla duszy. O, fiesta! Ale super! No i będą skarpecioszki.
I kubeczek! Mój mąż już, jak zobaczy kolejny kubek, to mnie pewnie pogoni, ale dobra. Happy New Year! A no właśnie, bo wiecie, takiego jeszcze nie mamy, nie? Więc mamy różne, ale takiego z okazji Nowego Roku to jeszcze nie mamy, więc wiecie, no. I z tym, jak to się nazywa? Gnomem, prawda? Gnomem. O, how cute! Stary mnie pogoni z tym kubkiem, ale dobra, warto było. I jeszcze coś jest. Z ręcami. Rozpoznaj tą metkę, prawda? To jest z ręcami. O, szydełkara! No bo wiecie, ta moja grupa to są szydełkary. Szydełkara! A ja miałam taki plan, właściwie mam ten plan, żeby w sobotę rano, jak tylko się zaczną targi, uderzyć prosto na stoisko Martykani po ten kubek szydełkara. To ja będę o tak, taran będzie tam, żeby tylko się dostać po ten kubek szydełkara. Także się dobrze składa. O. Także po kubasek się wybieram do Martykani zaraz w sobotę rano z samego rańca. Nikt mnie nie powstrzyma przed tym. To jest główne stoisko, na którym coś chcę kupić. Bez tego to w ogóle nie będzie targów. Jeszcze dostałam kartkę. Dobra, ta osoba tego nie wie, ale ja mam jeszcze hopla na punkcie tych snow globów, czy snowballi, czy jak to się tam nazywa, tych kulek z wodą. Pokażę Wam w następnym odcinku, bo teraz nie będę przenosić z innego pokoju, ale dostałam kiedyś taką kulkę i ona kosztowała z 10 lat temu 200 zł, więc w ogóle była... Mąż mi kupił taką, wiedział, że całe życie o tym marzyłam i kupił mi z 10 albo kilkanaście lat temu taką kulkę i nie jakieś takie badziewie z Chin, tylko taką prawdziwą z Niemiec, z niemiecką kolendą nakręcaną z pozytywką, więc nie dość, że jest ta kulka, woda, jak się przekręci, to jest śnieg i jeszcze leci dosłownie kolenda po niemiecku. To znaczy muzyka. Także ta osoba tego nie wie, ale ja mam hopla na punkcie tych kulek. A jeszcze mam dwie, w zeszłym roku sobie kupiłam w Wiedniu z moimi kotami. To znaczy jedną taką małą z czarnym kotem i jedną z rudym, bo nie było burego. Ta osoba tego nie wie. A to są życzenia dla mnie, ale już nie będę tego czytać. Dziękuję. Dziękuję. Chyba po tym kołnierzyku będziecie wiedzieli, od kogo jest ten prezent, ale jeśli nie, to podlinkuję Wam ten wspaniały kołnierzyk i też te elementy tkaniny, które Julka... Ja się zdradziłam, cholera jasna. I te elementy tkaniny, które dostałam od Secret Santa.
Wykorzystam, dlatego że kupiłam walerianę ostatnio, suszoną walerianę i to jest po prostu narkos wersja kocia. Są bitwy żuli u mnie w domu, jak wyciągnę tą walerianę. Zrobiłam tylko jednego cukierka, po prostu biorę kawałek tkaniny, wsypuję i gumką recepturką tu spinam. I są takie walki, takie bitwy po prostu o to, więc... A tam użyłam szczypty tej waleriany suszonej. Więc po prostu potnę to na kawałki i dla wszystkich znajomych kotków porobię takie narkocukierki, żeby wszystkie kotki mogły mieć po prostu wspaniałe święta. Także dzięki, nie jeden kotek dostanie prezent z okazji świąt właśnie w tej tkaninie, a brakowało mi tkaniny, bo właśnie tylko miałam kawałeczek i nie miałam skąd wziąć więcej, choćby żeby dla moich kotów zrobić dwie zabawki, żeby oczywiście nie było walki o te zabawki. No i to słuchajcie, tyle. Zbieram się do Wrocławia. Najpierw muszę sprawdzić pogodę, potem do tego dostosować ubranie, przygotować outfit, jakieś kosmetyki, bo jedziemy na dwie noce od piątku aż do niedzieli, więc jakiś outfit na targi, coś na wieczór, coś potem na drogę następnego dnia, spakować się, jakieś przekąski, coś na śniadanie, bo mamy apartament. Jutro planujemy wstąpić do Między Drutami, koło 15, 16 będę w Między Drutami, nie no 15 nie, bo to o 15 to pociąg. Pociąg we Wrocławiu na miejscu. Weźmiemy sobie tramwaj, pojedziemy, wysiądziemy, dwa przystanki przed naszym apartamentem jest Między Drutami. Także wysiądziemy, a potem chyba już sobie przejdziemy spacerkiem, może coś pójdziemy, zjemy, ale jutro planuję być tak w okolicach, no najpóźniej 16 w Między Drutami i chyba tym razem postawię na zakup głównie książek, a to dlatego, że nie będę musiała ich dźwigać przez całą sobotę, bo w zeszłym roku jakoś chciałam kupić książki, ale nie miałam gdzie ich i jak trzymać, bo potem następnego dnia po targach wracałam pociągiem do domu, dlatego tym razem jak w piątek będę w Między Drutami, to może w końcu kupię jakieś fajne książki, które sobie całą sobotę i pół niedzieli przeleżą w apartamencie. Jedziemy ekipą z Monią, czyli tak zwaną Moniką z Krakowa, z vlogów Marty Hadankiu, ale apartament mamy na 4 osoby, jeszcze Ania i Karolina będą, każda z nas prawie jedzie innym pociągiem, także koniec końców o 20 wszystkie się spotkamy w apartamencie. I udało mi się zarezerwować na pół roku przed targami. Zaraz jak tylko Dagna ogłosiła termin, to ja zarezerwowałam w pobliżu mieszkanie przy Parkowej. Będziemy tak, myślę, że to taki walking distance od targów i od hali stulecia, od centrum wystawowego. Także jutro pociąg Między Drutami, wieczorem pewnie jakaś posiadówka z dziewczynami.
I w sobotę rano będzie na pewno vlog z piątku, a potem jak już popłyniemy w targi i imprezy, to na pewno w niedzielę nie będzie vloga rano, tylko w poniedziałek. <laughs> Także na spokojnie postaram się Wam wszystko nagrać, żebyście mogły zobaczyć, ale no nie obiecuję, nie wiem, jak się potoczy sytuacja. Na razie tyle, ja się zbieram. Wam życzę miłego piątku, miłego Mikołaja, żebyście dostały fajne prezenty. Nawet jak to będzie całus i przytulas, to jest bardzo fajny prezent. Także nie muszą być materialne. Miłego weekendu Wam życzę i do zobaczenia w następnym vlogmasie. Pa!